Szok i niedowierzanie. Tanie zboże z Ukrainy zalewa polski rynek. Rolnicy polscy mają potężny problem ze zbytem zboża, a przede wszystkim za uzyskaniem normalnej ceny za swoje zboże. To nie jest oczywiście filmik, który krytykuje tutaj Ukrainę i tą sytuację, bo jest to związane jakby z wojną, tak, natomiast rzeczywiście fatalna sytuacja polskich rolników i kwestia dotycząca ich zbóż. No, a to jest też kwestia finansowa, kwestia po prostu bezpieczeństwa tych rodzin. No i pytanie też jest takie, tak, co tutaj robią polskie władze w całej tej sytuacji, Unia Europejska, z jednej strony kryzys zbożowy, mówiło się na temat głodu, który ma dotknąć Afrykę w związku z wojną Rosja kontra Ukraina, blokowanie portu praktycznie jeśli chodzi o Ukrainę, a z drugiej strony zboże, które zalewa Polskę, zamiast iść dalej, być transportowane dalej na świat, powoduje, że no, to jest pra- praktycznie prawidła rynku, że tutaj no, rolnicy nie mogą uzyskać normalnej ceny za swoje zboże i praktycznie to staje się nieopłacalne, a zagląda im praktycznie widmo bankructwa w oczy. No właśnie, dzisiaj zrobiłem sobie taką analizę, komentarz do całej sytuacji, która się dzieje w Polsce, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Chcę od razu powiedzieć, to nie jest film, który krytykuje Ukrainę, tak? To jest sytuacja jakby związana z wojną Rosja kontra Ukraina, która zaistniała w Polsce, tak? I tu, tu nie ma, ja nie mam pretensji do Ukrainy, tylko w związku z tym praktycznie co się dzieje. Ja mam pretensje większe do władz w Polsce, rządu Prawa i Sprawiedliwości, że za mało robi w tej sprawie. Krótko mówiąc, obrazując, no bo nie każdy jest rolnikiem, jest wojna oczywiście Rosja kontra Ukraina, ja potępiam wojnę, znaczy potępiam to, co robi Rosja, tak? Dobrze, że Ukraina się broni, Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. No ale ta sytuacja spowodowała, że zboże z Ukrainy zostało wypchnięte do Polski, między innymi miało iść dalej na świat, chociażby do Afryki. Natomiast okazało się, że są jakieś pewne problemy, to zboże dalej nie idzie na świat i to zboże po prostu ruszyło na polski rynek, znaczy ruszyło, jak to brzmi, co spowoduje, że jak rolnik inny idzie do skupu, dostaje mniejszą cenę za zboże. Jak to wygląda w praktyce? Na przykład e, rolnik tutaj e, chciał oddać praktycznie zboże, czy sprzedać, no bo oddać, jak to brzmi, e, sprzedać zboże, no i dostawał cenę w skupie cztery tysiące za tonę, a teraz dostaje dwa tysiące, dwa tysiące dwieście, dwa tysiące trzysta za tonę, czyli praktycznie o pięćdziesiąt procent mniej. No i pytanie jest, jeśli chodzi o opłacalność taką, no przecież rolnik musi po prostu tutaj mieć na zasiać to zboże, tak, musi mieć opryski, musi ludzi nająć sprzęt, ma kredyty, tak, na traktor, na ciągnik i tak dalej. No więc, no, obrazując tak, jak ktoś na przykład Kowalski pracuje w mieście, zarabia na przykład siedem tysięcy, załóżmy ktoś w Warszawie i na przykład szef mu mówi, od przyszłego miesiąca będziesz zarabiał trzy tysiące pięćset, tak? No, <laughs> no to chyba byłoby oburzenie, by się zaraz zwolnił, bo on ma już koszty życia ustalone praktycznie na poziomie siedmiu tysięcy, nie jest na to przygotowany, żeby przyszedł mu szef, powiedział, że o połowę mniej będzie zarabiał. No i podobna tutaj jest sytuacja.
Tym bardziej, że no, no tutaj to jest też inna sytuacja, tak, no bo tu są marże i tak dalej, rolnik po prostu raz w roku oddaje do to, sprzedaje te zboże, z tego musi po prostu potem podzielić sobie te pieniądze na cały rok, na dwanaście miesięcy. Natomiast tak, no wojna ma miejsce, to zboże po prostu tak, oczywiście ma dotrzeć do innych państw, natomiast tutaj oczywiście to jest słabość i pokazuje to po prostu tylko nieprofesjonalizm, jeśli chodzi o polskie władze, rząd Prawa i Sprawiedliwości, tak, ministra tutaj rolnictwa, ministra Kowalczyka, który po prostu robi za mało albo bardzo mało w tej sprawie, żeby pchnąć praktycznie to zboże dalej, tak żeby rolnicy mogli sprzedać Polsce swoje zboże po normalnej cenie, cenie, która była wcześniej, tak? No bo wiadomo, że jak danego produktu jest dużo na rynku, no to ten produkt, cena tego po prostu produktu idzie w dół. To jest oczywista sprawa, tak? E, więc ja, ja bym powiedział w ten sposób, to jest taka sytuacja, która nastąpiła koniunkturalna. To nie jest sytuacja, którą mają wpływ rolnicy, tak? To jest sytuacja, która po prostu, którą muszą politycy załagodzić. E, dokładnie tutaj rząd Prawa i Sprawiedliwości lobować, żeby to zboże, które trafiło do Polski z Ukrainy, ono poszło dalej, bo takie też było przeznaczenie tego zboża, a nie żeby wypierało zboże polskich rolników, bo to jest po prostu kompletna tragedia, kompletna katastrofa, to co się teraz dzieje. No i rzeczywiście rolnicy są stratni, jest to zagrożenie praktycznie dla ich, po prostu dla ich bytu, dla ich rodzin, tak, dla po prostu polskiego rolnictwa. Zresztą ja się dziwię, że po prostu rządzący, a więc rząd Prawa i Sprawiedliwości nie zdawał sobie sprawy z tego typu, że taka sytuacja będzie, może mieć miejsce w Polsce. Tak, było to oczywiste do przewidzenia. Ja na przykład pewne, ja przedstawiam na moim kanale przepowiednie, ale też przedstawiam swoje przewidywania. Na przykład ja już mówiłem rok temu czy pół roku temu, że właśnie w tym roku, a jeszcze nie zaczął się sezon, ale jak będzie lato, będą tutaj owoce, warzywa sezonowe, nowalijki i tak dalej, czy będą potem truskawki, to będą gigantyczne ceny za po prostu te produkty, w związku z tym, że gaz bardzo poszedł do góry, a żeby nawozy produkować, potrzebny jest gaz. I jak gaz idzie do góry, nawozy są droższe i przez to po prostu droższe będą produkty, a nie daj Boże, jak rolnicy kupują tam lewe te, te nawozy, tak, bo są całe grupy przestępcze, które podrabiają nawozy, tak jak kiedyś narkotyki, tak? Czy narkotyki nie podrabiali, tylko no to jest taki biznes dzisiaj dochodowy, tak? Natomiast yy, właśnie, czyli tutaj yy, i na przykład moje przewidywania takie same są, że w Polsce na przykład będzie bardzo duża dostępność do broni, w związku z tym, że mam woj- miejsce wojna Rosja kontra Ukraina. Dużo broni będzie po prostu w Polsce, co chwilę będziemy słyszeć na temat tego, że będą jakieś napady, e, tak, jakieś rozboje z użyciem broni, w związku z tym, że będzie jakaś łatwa dostępność do tej broni, tak, wystarczy, że grupy przestępcze pojadą przy granicy z Ukrainą, no i tam róż, mają miejsce różne po prostu sytuacje, jakieś handle i tak dalej. To na logikę, tak, jak ja tam nie mieszkam, nikogo tam nie znam, natomiast na logikę można pomyśleć, że jak ma miejsce wojna, tak, no to wiadomo, że niektórzy będą po prostu patrzeć, tutaj przehandlować jakieś pistolety, jak grupy przestępcze, to będą po prostu tam jechać, będą pozyskiwać tą broń, e, tak, i w sposób nielegalny i potem mogą wykorzystać po prostu do swoich jakichś niecnych działań. W Polsce może być dużo przypadków w przyszłym czasie, gdzie Taka broń może zostać użyta, będą jakieś napady na kantory i tak dalej. Natomiast tak, no oby nie, tak, ale takie są moje przewidywania w związku z tym, co się dzieje, bo jak nie było tej wojny, to nie była taka łatwa dostępność, tak? Natomiast tak, no właśnie, rząd Prawa i Sprawiedliwości robi bardzo mało, za mało praktycznie w tej sprawie. Dziwię się, że jeszcze praktycznie tutaj stanowiska nie zabrał w tej kwestii premier Mateusz Morawiecki, że tutaj ta sprawa nie jest pilnie załatwiona, no bo tak jak mówię, no jeżeli było cztery tysiące przykładowo, a tak samo to dotyczy innych zbóż, a teraz w skupie rolnikowi proponuje się dwa dwieście, dwa trzysta, to z czego ma wyżywić rodzinę, z czego po prostu popłacić, tak, co pracuje humanitarnie? No właśnie, a więc ta sytuacja jest niekorzystna. Natomiast to też nie jest pretensja jakby do Ukrainy, to nie znaczy, że nie trzeba cofnąć teraz to zboże na Ukrainę, bo tam ma miejsce wojna, tylko wiadomo, że to zboże ma iść dalej i to jest właśnie problem, tak? Dlaczego to nie poszło dalej? No, ja już pomijam teorie spiskowe, które po prostu naokoło tego się pojawiły, e, tak, bo ja przedstawiam oczywiście tutaj dziennikarskie fakty, natomiast mm, powiem wam, w tym teorie spiskowe, które się pojawiły, ja nie mam na to żadnych dowodów, że jest to celowe działanie po to, żeby zniszczyć po prostu polskie rolnictwo, polskiego rolnika. Że ci, którzy mieli dalej po prostu pchać to zboże, tak, to zboże miało iść dalej praktycznie, zostawiając to zboże w Polsce, psują praktycznie rynek, stratni są rolnicy, a tym samym oni będą rezygnować z tego, żeby po prostu zboże uprawiać, tak, będą uznawać, że to jest niedochodowe, będą się przerzucać na inne produkcje albo w ogóle, no a tym samym po prostu tak, rolnicy z innych krajów będą korzystać. No miejmy nadzieję, że ta teoria spiskowa, no ona nie jest prawdziwa, nie ma ona uzasadnienia, no ale są różni ludzie, są różni po prostu nikczemni ludzie. Można się domyślić, że może być taka po prostu teoria spiskowa, tak? Jak ma miejsce wojna, no to różni ludzie po prostu zarabiają, tak? Jak ma miejsce wojna, to tak samo jak mówimy o tej, o tej broni, o tych pistoletach, tak? To może być broń, którą po prostu posługują się żołnierze na, te, na terenie Ukrainy, ale jak się pojawią jakieś po prostu czarne owce, którzy, którzy zaczną handlować, szmuglować po prostu tą bronią, to grupy przestępcze tam mogą pojechać, zapłacić i na przykład taką broń uzyskać. No miejmy nadzieję, że taka sytuacja nie będzie miała, ale takie są moje przewidywania, tak? Zresztą była dosyć niedawno jakaś afera, tak, po prostu zwią- związana z pomocą dla Ukrainy, że tam jakiś towar pojechał, potem się okazało, że ten towar e, tam nie trafił, czy po prostu jakieś te środki finansowe nie zostały przeznaczone e, tak, jak to one powinny być. Także e, tu jest błąd absolutnie, jeśli chodzi o rząd Prawa i Sprawiedliwości, pokazuje to po prostu niekompetencję, brak profesjonalizmu, jeśli chodzi o dbanie praktycznie interesów rolników. Zwłaszcza, że to jest sytuacja, którą tak naprawdę można załatwić decyzją administracyjną, urzędniczą, tak? No pchnąć te praktycznie te zboża dalej. Wiadomo, że jak Polska jest przyklejona do Ukrainy, to gdzie ta Ukraina po prostu ma to pchać to zboże dalej, tak? Wcześniej się mówiło głód na świecie, w Afryce, dantejskie sceny, media pokazywały i tak dalej, a jak zboże trafiło na rynek polski, to nagle po prostu się pojawia potężny problem, tak? Trzeba pchnąć to zboże dalej na świat i koniec, kropka, tak?
Tak żeby to zboże nie psuło nam tutaj rynku w Polsce. Eee, tak, żeby ta sytuacja po prostu w ten sposób nie wyglądała. Tym bardziej, że my nie wiemy tak naprawdę, jak długo potrwa ta wojna, jeśli chodzi o Ukrainę, tak? Bo ktoś powie, no dobra, ale to jest koniunkturalna sytuacja, akurat to ma miejsce teraz, po prostu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak wojna będzie trwała, nie wiem, jeszcze po prostu kilka lat, to już za pół roku tego problemu nie będzie. No nie, no bo nie wiemy tak naprawdę, ile ta sytuacja potrwa, jak dalej ta sytuacja będzie wyglądała, tak? Mi się troszeczkę to kojarzy, tak, była kiedyś sytuacja dotycząca jabłek i jabłka były eksportowane z Polski praktycznie za granicę, szły na wschód i w pewnym momencie chyba Rosja nałożyła embargo, zakazała po prostu tych jabłek, żeby, żeby te jabłka szły na, na Rosję, tak? To w Polsce momentalnie z dnia na dzień wszędzie się pojawiły jabłka, zaczęły być produkowane cydr, ale normalnie wszędzie po prostu ceny jabłek jak spadły, tak? Nawet były, widziałem takie sytuacje, że były jakieś sklepy monopolowe, przed tymi sklepami monopolowymi były całe wiadra z jabłkami, no by patrzyli, żeby gdziekolwiek upchnąć tylko te jabłka, bo Rosja powiedziała nie, stop, tak? No a teraz, no teraz wiadomo, świat nie robi interesu z Rosją, przynajmniej tutaj te, te po prostu państwa europejskie, bo Chiny tam współpracują, tak, ale to jest inna sprawa, czy Iran. Natomiast teraz po prostu trzeba zrobić tak, żeby rolnicy byli zadowoleni, a nie jest to nic skomplikowanego, wystarczy pchnąć praktycznie te zboże dalej, tak żeby rolnicy mogli oddać praktycznie do skupu, tak, czyli za swoją pracę, żeby otrzymali godne pieniądze, a nie żeby musieli dokładać do tego interesu. A więc no tutaj dbanie o swoich obywateli, no rząd, to jest rząd Prawa i Sprawiedliwości, to powinien być rząd polski, no jest, miejmy nadzieję, tak, który dba o interesy po prostu Polaków, tak, i polskich rolników, to jest najważniejsza kwestia. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.